I just kind of would like to give myself a crack on another something else that might be of similar level.
Hello guys, good evening.
And I've got a long time left in coaching and in performance directing.
It's the 12th of May and I am listening to the podcast from Olympic Channel.
So yeah, I kind of like, without again wanting to get a bit too hippie, I think something will fall the right way and it will be the right decision.
It is about Fiji's Rugby Sevens team.
But right now, at the moment, I'm continuing to enjoy what I'm doing.
Fiji is a small country in Oceania and this is a face of their trainer and the coach, Ben Ryan.
Well, Ben, thank you very much for talking to us today. I've really enjoyed hearing about some of those great stories from Fiji and hearing about what you're up to at the moment, some of the exciting projects.
So they got gold medal during the Olympics.
Thanks. I really enjoyed the questions. Thank you very much for having me.
I love rugby, as you know.
Olympic Channel Podcast.
Huge thanks to Ben Ryan and to Andrew Binner.
Chociaż Rugby 7 to jest trochę inna bajka niż to, co ćwiczyliśmy, no ale też podobne.
You can follow Ben on Twitter as Benjamin Ryan. His book is out as well, which Andrew's read and said is very, very good. I've put it on my list. You can follow Andrew on Twitter as well. He's just Andrew Binner. I'm at Eddie Knowles with a 9, and remember you can follow us on at Olympic Channel as well.
Okej, słuchajcie, na ostatniej lekcji poznaliśmy te właśnie rodzaje przestępstw, jak one nazywają się po angielsku, a także mieliśmy o szmuglowaniu zwierząt ten tekst i
Next week, we have a huge star on the world, Kelly Slater. So here's a little teaser on that interview.
I've heard this in a way, but there are so many people around the world who admire you and love you and respect you, and they wake up in the morning thinking of you.
mieliśmy dzisiaj dokończyć i zrobić dwa zadania dotyczące jeszcze tego tekstu, czyli are the sentences true or false, correct the false sentences in your notebook, czyli nie tylko trzeba zdecydować, prawda czy fałsz, ale też jeżeli coś jest źle napisane, to trzeba będzie poprawić błędne zdanie.
Do you wake up in the morning and go, I can now think about, yeah, And you also feel it from I honestly sometimes wake up and don't like that person at all. I sometimes wake up and think the wrong world, which also strange to people, but I think it happens to people who have had a great deal of success in their lives, and it that happens to a lot of people.
So, many smuggled animals are in danger of extinction, czyli są zagrożone wyginięciem. Of course it's true. Właśnie dlatego one są szmuglowane, bo ludzie mają nadzieję, że uda im się je gdzieś sprzedać, na przykład do zoo albo do prywatnych kolekcji, co jest ogólnie straszne.
And I don't know, just really it's like in my life that I sometimes feel just like people and that people don't quite relate.
The journey kills many animals, czyli że podróż zabija wiele zwierząt.
Hit subscribe right now so you don't miss that one. If you could leave us a 5-star review on the podcast app, that would also be great.
Of course it's true. Ja w ogóle muszę zobaczyć, czy mnie widać na kamerce.
That is it for now, though. See you soon.
Tak, bo jest jako tako ciemno, ale dobra, już nie będę zapalał światła.
Like
Animal smuggling is more profitable than drug smuggling. Czyli czy więcej płacą za zwierzęta niż narkotyki? False. I tu trzeba to poprawić. Tu ogólnie z małych liter. Nie wiem, jak wy macie tam do zaznaczenia, czy nie. False, ok. Animal smuggling is the second, czyli drugie, most profitable illegal activity after drug smuggling. Czyli jest drugie po przemycie narkotyków najbardziej opłacalne. 4. The woman was smuggling two tigers into Thailand. False. Why? Because the woman Was smuggling i teraz, co ona przemycała, jak myślicie? Not two tigers. The woman was smuggling one tiger into Thailand. The other tiger in her suitcase was a toy. Czyli ten drugi tygrys to nie był prawdziwy tygrys, tylko zabawka. Customs officials arrested the snake smuggler in Spain. False. Customs officials arrested the snake smuggler in what country? It was different country than Spain, but they speak Spanish in that country, and the country is Argentina. Pamiętajcie, że tak jak angielski jest bardzo popularny w wielu krajach i jest językiem urzędowym wielu krajów, podobnie jest sytuacja z hiszpańskim, który jest no, urzędowy chyba myślę w kilkudziesięciu nawet. Myślę z 30 może znalazło. Tak więc właśnie hiszpański, francuski, angielski to są takie języki, którymi można się posługiwać w wielu krajach świata, nie tylko właśnie w krajach rodzimych. Ok, all clear facts. The most frequently smuggled animals in the world are exotic birds, czyli najczęściej szmugluje się egzotyczne ptaki. To jest taka ciekawostka, niestety przykra. Read the text again. Answer the questions in your notebook. Bardzo krótkie odpowiedzi, nie muszą być nawet pełnymi zdaniami. What are the punishments, czyli kary, for animal smuggling? There are two possibilities. Big fines, czyli takie jakby wysokie mandaty, and going to prison. Okay. Two. Why is animal smuggling increasing? Dlaczego jest coraz więcej tego? Because it's very profitable. Czyli jest opłacalny niestety. And what should you do if you see something suspicious at an airport? Co powinniście zrobić, jak coś podejrzanego, dziwnego jest? Of course you should report it. Zgłosić to. Słuchajcie, pamiętajcie, już wiele razy wam to tłumaczyłem. Wy zawsze wyzywacie się wzajemnie od konfidentów, to jest bez sensu, dlatego że Jeżeli ktoś kogoś ratuje i słuchajcie, ratunek nie polega tylko na tym, że nie wiem, chronimy kogoś przed jakimiś działaniami, przed jakimiś słowami i tak dalej. Ratunek czasami polega na tym, że zgłaszacie problemy innej osoby, bo potrzebujecie pomocy, sami nie dajecie z tym rady. Miałem kiedyś taką sytuację dotyczącą osoby, która chciała popełnić samobójstwo i udało się uratować tę osobę, dlatego że dzieci do mnie się zgłosiły, od razu zainterweniowaliśmy rodzinnie, policyjnie, szkolnie. To akurat nie było w waszej szkole, ale było. Tak czy tak się wydarzyło. I powiem wam, że ta osoba, która chciała się zabić, była bardzo taka wkurzona na tą swoją najlepszą przyjaciółkę, która zgłosiła ten problem. Aczkolwiek po krótkim czasie bardzo dziękowała, bo naprawdę, słuchajcie, no prawda jest taka, że nie ma problemów nie do rozwiązania. Zawsze coś się da, nie warto się poddawać, warto zawsze walczyć. I czasami jest naprawdę bardzo ciężko, uwierzcie mi, zresztą wiecie, że też trochę przeszedłem, będąc w waszym wieku, ale mimo to człowiek daje radę, bywa ciężko, ale damy radę. Ja was wierzę, pamiętajcie, jeżeli macie jakieś problemy, też piszcie, dzwońcie, coś wymyślimy i nie bójcie się o wszystkim rozmawiać z rodzicami. Nawet jeżeli wydaje się wam, że wasze problemy mogą im się wydawać jakieś głupie, niepoważne i tak dalej, to lepiej porozmawiać, lepiej próbować, nie dusić tego w sobie i ufać swoim rodzicom. Ok, so, grammar. Teraz coś piękne, romantyczne, co kochacie, czyli gramatyka. Modals of deduction and possibility. O co w tym chodzi? O jest, gdzie to jest? Aby wyrazić przypuszczenie dotyczące danej sytuacji, kiedy nie jesteśmy czegoś pewni, ale wydaje się nam to możliwe, używamy czasowników modalnych might, may i could. My purse isn't in my bag, it may be in the car. Że nasza portmonetka nie jest w torebce, tylko może znajdować się w samochodzie. Joanne is not answering the phone, she might be asleep. Joanne nie odbiera swojego telefonu, być może śpi. The door is open, they could be in the house. Drzwi są otwarte, więc oni mogą być w domu.
Natomiast jeżeli chodzi o modals of deduction, aby wyrazić pewność co do danej sytuacji, używamy czasowników modalnych must i can't. Czasownika modalnego must używamy, kiedy jesteśmy czegoś pewni, ponieważ istnieje logiczne uzasadnienie danej sytuacji. John has walked 20 km today, he must be tired. Czyli John przespacerował 20 km dzisiaj, musi być zmęczony. No bo logiczne jest to, że jeżeli idziemy pieszo 20 km, to czujemy zmęczenie. Czasownika modalnego can't używamy, kiedy jesteśmy pewni, że dana sytuacja jest niemożliwa lub nieprawdopodobna. You can't be hungry now. You had a pizza and a cake for dinner. Nie możesz być teraz głodny, skoro zjadłeś właśnie pizzę i ciasto na obiad. Więc pamiętajcie, mamy pięć takich jakby czasowników modalnych: must, can't, may, might, could. I będziemy sobie to wszystko po kolei spokojnie ćwiczyć. Uzmysłowię Wam, kiedy się ich używa. Zadań jest prawie 20, więc mamy co ćwiczyć razem z trzecim trybem warunkowym. Modals of possibility. She might be an animal smuggler. She may be an animal smuggler. She could be an animal smuggler. Czyli często jest tak, że te właśnie czasowniki, czyli może być, may, might, could, używamy dosłownie naprzemiennie. Modals of certainty, czyli czasowniki modalne dotyczące pewności. There must be something alive inside his bag. Coś musi być żywego, dlatego że widzieliśmy, że się rusza, a torby się zazwyczaj same nie ruszają. Modals of impossibility, czyli czasownik modalny związany z niemożliwością. It can't be a person. To nie może być osoba, dlatego że widzimy na przykład małą torebkę, no i wiadomo, że osoba nie wejdzie do środka. All clear rules. We use might, may, could when something is possible. Czyli may, might, could używamy, gdy coś jest możliwe. Ale to nie musi być prawdą, ale jest możliwe. We use must for deductions and obligation. Czyli must używamy do dedukcji i stwierdzania czegoś. We use can't when we believe something is impossible. Czyli can't używamy, gdy wierzymy, że coś jest niemożliwe. And first, let's go to page 115, and there there are exercises. Jakieś creepy dźwięki? Nie wiem.
Dzisiaj odwiozłem pod Kartuzy moje dwie wiewiórki. Kolejne udało się uratować. Na obecną ilość 5 wiewiórek udało się uratować 4, więc myślę, że to dobry wynik. Szkoda trochę, bo jednak 5 dni były u mnie, ale powiem Wam, że jak z małymi dziećmi, wstawanie co 3-4 godziny do karmienia w środku nocy i tak dalej, po 5 godzin snu, bo człowiek ledwo żyje, więc naprawdę jak teraz wasi rodzice mają małe dzieci, to wielki szacun, bo żyłem tak 5 dni i czuję się jak zombiak, a jednak z małym dzieckiem to często tak funkcjonuje wszystko przez na przykład okrągły rok. W każdym razie wiewiórki uratowane, zostało jeszcze jedno dzikie zwierzę, synogarlica. Po angielsku to jest dove, coś dove. Synogarlica, o, sierpówka. <clears throat> Ok, takiego zwierzaka mam. I to się nazywa Eurasian Collared Dove. Eurasian Collared, czyli euroazjatycki, collared obroża, no bo ma tu taki kawałek takiego ciemnego, dove to jako właśnie coś w deseń gołębia. Więc tak to się tłumaczy, a u nas to się nazywa po prostu synogarlica turecka lub sierpówka. No i to jest jedyne dzikie zwierzę, które mi zostało, ale ono dużo opieki nie wymaga. Okay, so let's do the modals of deduction and possibility, and this is exercise number 1. Write the correct words in your notebook. Ruby isn't at school, she may be on holiday. Nie ma jej w szkole, więc ona może być na wakacjach. What's that noise? I'm not sure, but it be the dog. Co to za hałas? Nie jestem pewna. Jak nie jestem pewna, to nie może być must, bo must by było, jakbyśmy widzieli, że ten pies jeszcze robi hałas. Natomiast jak nie jesteśmy pewni, to to może być pies. It might be a dog. It be 11 p.m. It's light outside. Jeżeli jest jasno na zewnątrz, to to nie może być godzina 11 wieczorem w nocy. Can't. Mustn't oznacza nie wolno, więc w ogóle to by nie wchodziło w grę. Eva is making a snack. She be hungry. Czyli jak ona właśnie robi przekąskę, no to musi być głodna. Must be hungry. My friends aren't here. They be late. No i kolejnym, nie ma ich tu, więc mogą się spóźnić, więc could. Can w ogóle i mustn't nie istnieją w tych modalnych, w tych rodzajach modalnych. Okay, our teacher is taking an aspirin. She have a headache. Jeżeli no ktoś bierze aspirynę, to raczej she must have, bo musi mieć ból głowy. No chyba że ktoś jest lekomanem i bierze sobie bez celu, a tego nie polecam naprawdę.
Ok. 115. 2. In your notebook, match statements 1 to 5 with responses A to E. Czyli mamy stwierdzenie i odpowiedź. He hasn't slept for 3 days. To prawie jak ja. He must be very tired. It's freezing in this house. No jak jest zimno, to pomyślcie. The heating must be broken again. 3. Alex is in America at the moment. He can't be. I saw him at the shops an hour ago. Let's try the new restaurant in Park Road. It can't be very good. There's never anybody eating there. There's nothing to eat in this house. There might be some bread in the cupboard. And exercise number 3. In your notebook, complete the sentences with must, might or can't. Czyli, że coś musi być, może albo nie może. I'm not sure where Eliza is. Jeśli nie jesteśmy pewni, to she might be at home. Alice lived in England. He speak English. So he must speak English. Chociaż znam osobę, która w Wielkiej Brytanii mieszka, słuchajcie, jakoś tak mega długo, 30 chyba lat i nie mówi po angielsku. To jest dramatem. Luke was with me all day. He be guilty. Być winny. Jak był ze mną, to he can't be guilty. Nie może być winny. I don't know why they aren't answering the phone. They be asleep. Nie wiem czemu, więc gdybam. Might. Może spali. Sally's not usually this quiet. She be ill. She might be ill. And I don't believe that Kelly lived in China. It be true. I don't believe, so it can't be true. Okay, and let's go back to page 64.
And on page 64 you have got another five exercises connected to modals of deduction and possibilities. So let's do them. Look at the sentences in the table and the all clear rules. In your notebook, match deductions 1 to 3 to meanings A to C. He must be a police officer. Co tu pasuje? I'm almost certain he is a police officer. Jestem prawie pewna. He might be a police officer. I think it's possible he's a police officer. Czyli sądzę, że jest taka możliwość, że jestem policjantem. He can't be a police officer. I'm almost certain he is not a police officer. Okay? And exercise number 2. No jak widzicie, tu nie macie dużo do pisania, tylko się pisze pojedyncze literki albo w kółko bierze, no więc te zadania są dosyć łatwe, mam nadzieję. Pamiętajcie, możliwość to jest might, may i could. Niemożliwość to jest can't, a pewność to jest must. In your notebook, match sentences 1 to 6 with deductions A to F. She speaks French and has a French passport. So she must be French. She used to live in Paris, czyli jakby zwykła żyć w Londynie. She may be French, dlatego że już tam nie mieszka, więc może to była jakaś emigrantka po prostu. 3. Joan hasn't got a dog. In fact, she hates dogs. That can't be Joanne's dog. No to nawet się imię powtarza. 4. I think Sheila's got a dog, but I'm not sure. That could be Sheila's dog. I think I recognize him from that film we saw last week. He might be an actor. He was in that new film we saw last week. He must be an actor.
Okay, and now we are on page 64 in exercise 3. Write the correct words in your notebook. Okay, so let's do it. He be guilty. He wasn't in the country when the robbery happened. So wasn't means that he can't be guilty, nie może być winny. There be a dog in the bag. It's barking. Jeżeli jest szczekająca torba, to there must be a dog, bo zazwyczaj tylko psy szczekają. Chociaż moja szynszyla też. 3. He be from the USA. He speaks English with an American accent. So he might. Bo akcentem amerykańskim może mówić każdy, nie musi to być Amerykanin. Ask John. If you're lucky, he know the answer. Czyli jak zapytamy, jeśli jesteś szczęściarzem, to on może znać odpowiedź, bo my nigdy nie wiemy, czy ktoś zna odpowiedź, czy nie. You liked the film? You be serious. It was terrible. You can't be serious. Exercise number 4. Look at the picture, then in your notebook complete the sentences with the correct modal verb. Czyli teraz musimy prawidłowy czasownik modalny tutaj wrzucić. And let's do it. The smartphone be Jane's, hers is red. Więc to nie jest red, czyli nie może być Jane. Can't. The sunglasses be Pete's. Jane never wears them. So must, bo Jane takich nie nosi. The money be Jane's, but it be Pete's too. Czyli mogą być tej osoby lub tamtej, czyli might lub could. I później też could lub might. Można, słuchajcie, zrobić raz tak, raz tak, bo to najładniej wygląda w zdaniach, jeżeli nie ma dużo powtórzeń. The camera be Pete's. He hasn't got one, so can't be Pete's. Nie może być ten aparat jego, skoro nie ma. The tablet be Pete's or it be Jane's. They've both got one, which means that could be Pete's or might be Jane's. The necklace be Jane's. It's identical. Jeżeli jest identyczny, to must, bo musi być jej niby.
Ok. And exercise number 5. Write the correct words in your notebook. Look, that's Vince Vaughn, the actor from Crime Squad on TV. No, it can't be him. Bo jak się nie zgadzamy, to oczywiście, że can't. Why not? He live near here. Can nie jest z tych modalnych, więc musi być might. No way, Vince Vaughn lives in California. Well, he be here filming. So, could. Bo my nie wiemy, ale być może to on tu filmuje. He be Vince. He's wearing glasses. Czyli on nie może być Vincem. He can't be Vince. He wear glasses in real life. Hey, look, he's coming this way. Hey, are you Vince Vaughn, the actor? Czyli on może nosić okulary, so might. Yes, I am. You watch Crime Squad. Rozpoznali go, więc znaczy, że muszą oglądać ten program. Must. Ok, i ostatnie zadanie na dzisiejszą lekcję to jest 65-6. Work in pairs. Think of some members of your family. What are they doing now? In your notebook write sentences using modal verbs. Czyli mamy napisać o kimś z naszej rodziny, używając tych czasowników modalnych. Na przykład my dad must be in his office because he usually starts work at 8 and it's 9:15. Okay. My dad must be in his house. Czyli mój tata musi być teraz w domu. Because he is always there in the evening. Bo on zawsze tam jest wieczorem. Albo na przykład my sister can't be in her office, w swoim biurze, because it is closed. Jest zamknięte. I słuchajcie, Zrobimy tak, że będzie to zadanie na plusa dla chętnych, więc każda osoba, która ma ochotę, wystarczą dwa zdania, tylko inne niż te, które są w podręczniku i te, co ja napisałem. Dotyczące waszej rodziny, co oni być może robią, na pewno robią albo na pewno nie robią. Więc każda osoba, która ma ochotę dostać plusa, robi zadanie szóste ze strony 65, pisząc o swojej rodzinie dwa zdania z użyciem czasowników modalnych might, may, could, must lub can't. Have a nice night. Goodbye.